Pokaż szacunek do tej osoby i napisz w komentarzach, co o niej myślisz. No, to jest po prostu przerażające, jak bardzo to kochacie, bo to jest przerażające. W drugiej połowie lat 70. w Stany Zjednoczone Ameryki popularne było show telewizyjne pod nazwą Dating Game. To jest taki minimalistyczny głos, jak na minimalnych minimalizmach, mniej więcej tak. Główny bohater zadawał pytania innym uczestnikom przeciwnego płci, aby na podstawie ich odpowiedzi wybrać parę i razem wyjechać na wakacje na koszt programu. Brzmi nieźle, czy nie tak? Ważne, że dziewczynka czy chłopiec to już kiedy jak nie patrzyli, kogo wybierają. Wybór zawsze płynął z serca, bez względu na okoliczności. Albo z błędnymi przypuszczeniami. To minimum. Wielu uczniów Dating Game w różnych latach później stało się naprawdę znaczącymi osobami. Na przykład Arnold Schwarzenegger. Ale przede wszystkim show kojarzy się z osobą, o której prawdopodobnie nigdy wcześniej nie słyszeliście. O tej historii, którą wam dzisiaj opowiem, na pewno nigdy nie zapomnicie. Zrobiliście herbatę? Tak, 13 września 1978 roku główną bohaterką była młoda i charyzmatyczna Cheryl Bradshaw. Odcinek z jej udziałem był udany. Pytania i odpowiedzi uczestników były głębokie. Jednak ten odcinek wszedł do historii amerykańskiej telewizji nie przez to.
Razem wspaniale spędzimy czas, Cheryl.
Kiedy nadszedł czas na wybór zwycięzcy, Cheryl bez wahania wskazała na człowieka pod numerem 1, którego wcześniej przedstawiono jako udanego fotografa. Numer 1 naprawdę przypadł do gustu Cheryl bardziej niż inni, a także naprawdę podobało jej się to, jak mówił, jego intonacja, maniery i wszystko inne.
Jaki jest twój najlepszy czas?
Najlepszy czas to noc. Czas nocny.
Dlaczego tak mówisz?
Bo to jest jedyny czas.
No cóż, to wszystko oczywiście jest takie. Nawet za piękny głos można tęsknić, no w istocie ktoś. Ale kiedy na scenę wyszedł głos numer 1, Cheryl nie była zachwycona. Był wysoki, z uroczym uśmiechem i gęstymi włosami, człowiek, którego prowadzący przedstawił jako spadochroniarza, motocyklistę i fotografa z rodzinnego Alcala. Czy Alcala? Przebierańcem okazał się od razu Cheryl. Nagle usłyszeli, że czeka ich na pobojowisku i właściwie na tym odcinku skończyło się. To jedynie historia Alcali. Kiedy kamera zbliżyła się i para znalazła się sama na samym, ich usta spotkały się. Pani Bradshaw zauważyła, że zaczął się zachowywać dziwnie, patrząc na nią z zamglonymi oczami i wypowiadając niejasne zdania takie jak „zawsze dostaję to, czego chcę”. Na początku kobieta nie zrozumiała, co się dzieje, może to był jakiś dziwny żart czy coś w tym rodzaju. Ale kiedy Alcala zaprosił ją do siebie słowami „to będzie coś, czego nigdy nie zapomnisz”, zrozumiała, że na pewno nie chce iść z nim nigdzie. Ani tego dnia, ani żadnego innego.
Po prostu odmówiła kulturalnie, uśmiechając się i nigdy więcej nie widziała swojego rodzinnego miasta. Na jej szczęście mogła zobaczyć w nim to, czego organizatorzy show nie mogli. To, co zrobił ten człowiek przed tym wydaniem i po nim, jest po prostu zdumiewające. Pierwszy to właściwie wszystko, ale najpierw rzućmy okiem na to, co się wydarzyło. Rodney Alcala urodził się 23 sierpnia 1943 roku w San Antonio w Teksasie, Stany Zjednoczone Ameryki. Pierwszy od samego narodzenia miał trochę skomplikowane imię. Rodrigo Jacques Alcala Bucor, Jesus Maria Józef. Nie dziwne, że w końcu zaczął nazywać siebie po prostu Rodney. W 1951 roku rodzina Alcali przeniosła się do Meksyku, a po 3 latach wróciła do Stany Zjednoczone Ameryki. Prawdę mówiąc, nie do końca, powiedzmy tak. W Meksyku ojciec rodziny zdecydował, że rodzinnego życia z nim dość i do Los Angeles rodzina przeniosła się tylko z jego siostrami i matką. W szkole był, jak to mówią, popularnym chłopcem. Naprawdę podobał się dziewczynom i całe swoje nastoletnie życie spędził w jakichś związkach. W 1961 roku, zaraz po zakończeniu nauki, Alcala natychmiast poszedł do wojska. Za własnym pragnieniem. Przez pierwsze kilka lat nie miał problemów z kolegami z pracy, a generalnie myślał, że spędzi całe życie w wojsku. Ale w trzecim roku służby coś się stało. Coś skłoniło Alcalę do porzucenia służby i podróży autostopem do domu swojej matki przez ponad 4000 kilometrów przez cały kraj. Co dokładnie się stało, nie wiadomo. Psychiatra opisał tę historię jako nerwowy zryw Alcali, wywołany jego chwilą tam, aby nie pływać, antyspołecznym rozkładem osobowości. Tak jest. To stało się również pretekstem do zwolnienia człowieka ze służby. Gdy opuścił wojsko, Rodney zaczął szukać sobie miejsca. Nie bez trudu udało mu się dostać do Szkoły Sztuk Pięknych na Uniwersytecie Kalifornijskim i w 1968 roku pomyślnie uzyskał stopień bakałarza. W tym roku po raz pierwszy trafił do policyjnej kartoteki. 25 września 1968 roku ośmioletnia Tali Shapiro jak zwykle szła do szkoły. Tego dnia obok niej zatrzymał się samochód prowadzony przez Rodneya Alcalę. Przekonywał ją prawdami i nieprawdami, aby wsiadła do jego samochodu, twierdząc, że chce ją tylko podwieźć do szkoły. Na szczęście odmówiła i po prostu poszła dalej ulicą. W końcu Alcala kontynuował uporczywe śledzenie jej i w końcu udało mu się przekonać ją, aby poszła z nim. To okrutne. Dzieci mogą zostać porzucone tylko przez rodziców. Niestety za wszystkim tym z drugiej strony drogi czaił się człowiek. Nie słyszał rozmowy rodziców z dziewczyną i przypuszczał, że mogą to być rodzice. Ale coś mu podpowiadało, że coś tu nie gra. Pierwszy zdecydował się podążyć za samochodem. Co zrobił? Samochód rodziców zatrzymał się przy budynku, który mu przeszkadzał. Potem wziął dziewczynę za rękę i wszedł do środka. Mężczyzna, który obserwował to wszystko z ulicy, zdecydował, że teraz jest czas na wezwanie policji. Pierwszy to była mądra decyzja. Po przybyciu do budynku policjanci pukali do drzwi i natychmiast zauważyli wilgotne ślady po mężczyźnie.
Rodzimy Alcala był tylko w koszuli. Na pytanie o dziewczynę odpowiedział, że jest sam w domu i nie rozumie, co się dzieje. Ale nie może wypuścić kóz, bo widzisz, jest całkiem nagi. Trzymał drzwi półotwarte, wiesz, ten zamek jest taki na łańcuszku. No, taki. Na zdjęciu od razu dla słuchających. Alcala przekonał policjantów, że nie ma mu co zarzucić. Teraz on coś ubiera i zwraca się do nich. No cóż, oczywiście nie wrócił, ale policjanci czekali jeszcze około 5 minut. Pukali w drzwi, ale bez odpowiedzi. W końcu zrezygnowani je wyważyli. Po szybkim przeglądzie budynku znaleźli małą Tali Shapiro w jednym z pokoi na podłodze. Była nieprzytomna, ale na szczęście żywa. Alcala uciekł, brutalnie ją zatłukł i zostawił na śmierć na torach kolejowych. Po zauważeniu policji natychmiast uciekł, nie zabierając ze sobą niczego, nawet dokumentów zostawił. Pierwsze małpy dosłownie po kilku chwilach już wiedziały, że on, gdzie się uczył, służył tam. Znaleziono również stos zdjęć dziewcząt i chłopców w różnym wieku, wykonanych przez niego samego. Te zdjęcia pojawią się później w tej historii. Alcala został ujawniony w federalnym poszukiwaniu jako jeden z 10 najbardziej poszukiwanych ludzi w Stany Zjednoczone Ameryki w tamtym momencie. Czy Federalne Biuro Śledcze wciąż pracuje nad tym, czy może rodzinny geniusz zbrodni, ktoś go zna? W każdym razie udało mu się uciec z Los Angeles i ukryć się w Nowym Jorku pod nowym imieniem John Berger. Pod tym samym nazwiskiem Alcala dostał się do szkoły filmowej Uniwersytetu Nowojorskiego, gdzie studiował kinematografię pod kierunkiem samego Romana Polańskiego. No i ostatnie, co możesz zauważyć, ucząc się kinematografii na Uniwersytecie Nowojorskim pod kierunkiem reżysera, to że jeden z twoich kolegów, tak mówiąc, jest psychopatą. Polański sam jest dość kontrowersyjną postacią, delikatnie mówiąc. Wszystko się sypało. Ale nie na długo. Alcala ponownie zmienił swoje nazwisko z Bergera na Burgera. Aleksander Hołodec, wymyśl jakieś prawdziwe nazwisko. Nie, naprawdę, John Burger. Pod tym nazwiskiem w 1971 roku został kierownikiem lokalnego obozu dla dzieci, konsultantem z tych samych miejsc. Na szczęście dla wszystkich dzieci w obozie, wśród nich były dwie dziewczynki, które zauważyły na pocztowym plakacie w beży zbrodniarzy. Zauważyły, że jeden z nich, tak by rzec z brodą, wyglądał jak ich konsultant z obozu artystycznego. Pierwszy podzielili się tymi przypuszczeniami z wodzem, a ten z kolei podzielił się tym z policją. Do rzeczy, w 23-letniej znaleziono ciało 23-letniej Cornelii Crilly. Dziewczyna została uduszona, zgwałcona i zadźgana w swoim mieszkaniu na Manhattanie. Jej morderstwo zostało wyjaśnione dopiero w 2011 roku. Sprawcą był jej rodak Alcala. Właśnie wtedy, kiedy pracował w obozie dla dzieci.
Już po roku Burgera zatrzymano i zidentyfikowano jako rodaka Alcala. Po tym został on ekstradowany do Kalifornii, gdzie czekał na niego sąd. Ale to jest właśnie problem. W tym momencie cała rodzina Tali Shapiro przeniosła się do Meksyku i nie planowała wracać. Rodzice odmówili przyjazdu, nawet aby córka mogła zeznawać przeciwko swojemu krewnemu. Rodzice chcieli zminimalizować stres, którego doświadczyła ich córka i nie zamierzali zmuszać jej do przypominania sobie tamtego dnia. Bez głównego świadka oskarżonego było trudniej postawić przed sądem. No cóż, przyjmijmy, że to był długi proces. W końcu został skazany tylko na 3 lata pozbawienia wolności. Przeżywam obecnie niewinne szaleństwo, bez intencji zabijania. Chciał tego zamachu i wszyscy o tym wiedzieli, ale po prostu nie można było tego udowodnić w sądzie. Mimo trudności, człowiek zachowywał spokój i robił wszystko, aby osiągnąć cel. Pierwszy udało mu się to. Spędził tylko 1,5 roku. Psycholog więzienny opisał Alcala jako zrównoważoną osobę, która w pełni zrozumiała i przyznała swoje błędy. No cóż, nie minęły nawet 2 miesiące, a on został ponownie aresztowany, a scenariusz zbrodni był niezwykle podobny do jego pierwszej, najbardziej znanej zbrodni. 13-letnia dziewczyna zgodziła się, aby podwiózł ją do szkoły, a zamiast tego zabrał ją do lasu. Pierwszy zaczął ją molestować. Na szczęście nic się nie stało, dziewczyna pozostała żywa i przede wszystkim nie została fizycznie skrzywdzona. Mimo zniszczeń psychicznych spowodowanych brutalnym traktowaniem, Alka została ponownie uwięziona. Przy tym o dziwo świat znowu zapomniał. Co prawda o dziwo został ponownie warunkowo zwolniony, a nawet pozwolono mu opuścić stan. Co on znowu zrobił, wracając do Nowego Jorku? Już następnego dnia po przyjeździe Alcali do miasta, według wersji policji, zabił 23-letnią córkę właściciela popularnego nocnego klubu Syros. Zarzuty przeciwko niemu zostały postawione dopiero w 2011 roku. W 78 roku życia Alcala został kolumnistą w Los Angeles Times i w tym samym czasie zaczął się promować jako fotograf mody. A wyobraź sobie, profesjonalny fotograf mody. Potrafił rozmawiać i łatwo przekonywał młode dziewczyny i chłopców, że jest prawdziwym mistrzem i mieli szczęście znaleźć się w obiektywie jego kamery. Pierwszy to jest cholernie przerażające. Jeden z kolegów Alcali z Times później zauważył, że kilka razy pokazał swoje portfolio kolegom. Większość składała się z zdjęć nastolatków, zarówno dziewcząt, jak i chłopców, którzy byli powiedzmy zbyt ubrani, aby to wyglądało na normalne zdjęcia. Jednak nikt z pracowników Times nie przekazał tych informacji gdziekolwiek indziej. Alcali zdawało się pokonać wszystkich, którzy byli na tym miejscu. W tym roku, jak już wiecie, rodzina Alcali wzięła udział w Dzień Dziękczynienia. Mówiąc szczerze, do dwóch innych głosów on nigdy nie pasował. Opisali go jako osobę, która ma dziwne myśli i maniery. W tym momencie już zabił dwie dziewczyny.
Ale nikt z uczestników i organizatorów show o tym nie wiedział. Casting robili oczywiście jacyś dyletanci. Pierwszy to jest miękkie określenie. 20 czerwca 1979 roku, już po show, Rodney zaprosił na prywatną sesję zdjęciową 12-letnią Robin Samsoe. Po 12 dniach jej ciało zostało znalezione niedaleko od głowy. Przyjaciółki dziewczynki powiedziały policji, że w dniu jej zaginięcia do nich podszedł wysoki, długowłosy mężczyzna i zaproponował sesję zdjęciową. Robin zgodziła się i poszła z nim. Śledczy stworzyli rysopis mężczyzny na podstawie opisu przyjaciółek dziewczynki i rozesłali go do innych jednostek. Jeden z oficerów, który wcześniej zajmował się sprawą Alcali, zobaczył rysopis i rozpoznał na nim swojego krewnego. Kolejne poszukiwania ujawniły srebrne kolczyki dziewczyny. Wraz ze zeznaniami przyjaciół Robina i byłego Alcali, to dało więcej dowodów na poważne oskarżenie niż kilka lat w więzieniu. W 1980 roku rodzice Alcali zostali skazani na karę śmierci, ale wyrok został później zawieszony. Mimo to, ponieważ sędziowie byli jakby nie do końca poinformowani o poprzednich przestępstwach człowieka, w końcu po 6 latach ponownie go osądzono i ponownie skazano na karę śmierci, ale znowu przeżył. System sądowy w Stanach jest unikalny i takie sprawy mogą ciągnąć się przez dziesięciolecia. Co właściwie się stało? Po 15 latach w 2001 roku wyrok został ponownie uchylony, ale śledztwo trwało. Śledztwo powiązało Alcala z morderstwami prawie 4 dziewcząt w latach 1977 do 1979 roku. Pierwszy wtedy został skazany za kilka morderstw naraz. Sam człowiek oczywiście zaprzeczał swojej winie, ale niezbyt przekonująco. Twierdził, że po prostu nie mógłby popełnić takiego morderstwa. Co o tym myślisz? Później sam wystąpił jako swój adwokat i zaczął zadawać sobie pytania, zmieniając ton głosu. Na przykład, panie Alcala, co robiłeś tego dnia? Odpowiadał nieco wyższym głosem. Tego dnia był bardzo zajęty, jak zwykle. Ale jeśli Alcala czegoś nie pamiętał, pomijaliśmy to. Ślady jego DNA na ciałach ofiar zapamiętały wszystko. W marca 2010 roku policja odnalazła 120 zdjęć wykonanych przez Alcala, aby zidentyfikować osoby na nich i możliwie znaleźć nowe ofiary. W rzeczywistości zdjęć było znacznie więcej. Policja nie ujawniła około 900 z nich, ponieważ były one zbyt eksplicytne. 6 rodzin niespodziewanie zgłosiło, że rozpoznały na zdjęciach bliskich lub krewnych, którzy zniknęli wiele lat temu i nigdy więcej się nie pojawili. Czy byli również ofiarami Alcali? Potwierdzono, że zabił co najmniej 5 osób i został oskarżony o zabójstwo 6 kolejnych.
Jednakże ile ofiar jest naprawdę na liście Alcali, nie wiadomo, mogą być dziesiątki. Może więcej. Większość zdjęć, które zostały zidentyfikowane przez policję, nadal jest dostępna publicznie. Większość osób na nich nadal nie jest zidentyfikowana. Chociaż Alcala został skazany na śmierć już w 1980 roku, cały proces sądowy trwał aż do 2021 roku. Niekończące się odwołania, nowe szczegóły zbrodni i ciągłe zmiany w prawie przez cały ten czas stale opóźniały wykonanie wyroku. Pierwszy ostatecznie ten potwór zmarł naturalną śmiercią 24 lipca 2021 roku w wieku 77 lat. Świat zewnętrzny bywa dezorientujący, bardzo dezorientujący, warto o tym pamiętać. Za uroczym uśmiechem czasem kryje się diabeł, ale nie zawsze. Jeśli dotarłeś do tego momentu, jesteś najlepszy. Koniecznie dbaj o siebie. Pierwszy, nie zapomnijcie subskrybować kanału, bo istnieje tylko dzięki waszemu wsparciu. Ale tylko po wsparciu ZSU, bo bez ZSU nie byłoby mnie. Pierwszy wtedy jakiś scenariusz ogólnie na kanale. Zobaczymy się w nowym filmie. Możesz mi mówić Sasza, ale możesz mi mówić Aleksander Lece. Do rozmowy. To było ostatnie wideo w tej kuchni. Przenoszę się do Kijowa.